Kupimy też więcej tych mokrych chusteczek, ale nie martw się, na dzisiaj ci wystarczy. A potem będziemy tylko na konkursie sztuk walki Pierce'a do godziny.
Ależ kochanie, nie martw się. Polly sobie poradzi.
Zadzwoń, jeśli będziesz miała problem.
Oczywiście. Powiedz papa, Pax.
Pa, Polly. Pa, Pax.
Spędzimy wspólnie całe popołudnie, Paxton. Fajnie, co? Okej, nie fajnie. Nie płacz. Nie płacz. Patrz. Czego chcesz? Eee... Przekąsek? Rybnych krakersów? Gryzaczka? Lila, Shani, ogłaszam alarm, opiekowanie idzie źle.
Ojej! Nawet ja nie płakałam tyle, gdy wzór w kratkę zastąpił Pepitkę.
Wpadł w histerię.
Bez paniki. Przeczytałam o zabawkach dla dzieci, przyniosłam to. Ma wszystko, czego dzieci chcą. Klucze, grzechotki i nagrane dźwięki zwierząt. Widzisz? Podoba mu się.
Ja się tym zajmę. Pax na pewno płacze przez ubranie. Patrz na niego! Na jego miejscu też bym płakała. Wytrzyj te niestylowe łzy, będziesz najmodniejszym dzieckiem w piaskownicy. Biegnij, Paxi! Zdobędziesz wszystkie bazy. Dosiądź konia i wio, mały kowboju! Ech, zatrzymać pokaz! Jak możesz nie lubić stylu morskiego? Teraz jest na fali!
Nic nie działa. Może zadzwoń do mamy i poproś o radę.
Nie, wtedy dowiedzą się, że nie idzie nam gładko i nie dostanę lulu fufu.
Jeśli dowiemy się, co czuje, będziemy mogły mu pomóc. Przysięgałam, że nigdy go nie zdejmę, ale poświęcę się dla sprawy. Niech ten pierścień nas oświeci.
Hmm, czy to spięty seledynowy?
E, nie, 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 nie. To cięty cyjan.
Moim zdaniem wygląda jak nadęty niebieski. Okej. Czterech z pięciu ekspertów od dzieci zgadza się, że dzieci kochają nowości. Może trzeba pokazać mu coś zupełnie innego od tego, co zna. To go ucieszy.
Shani, jesteś geniuszem!
Nie zaprzeczę.
Gotowy się zmniejszyć, mały braciszku?
Tak!
Mini moc!
O tak! Oby góry były przygotowane na coroczną dawkę Pierce'a Pocketa!
Na to nikt nie może być przygotowany.
To miejsce nigdy się nie zmienia.
W tym cały urok.
Ostrożnie! Przypalicie sobie tyły.
Babciu, już jesteś!
Obiecałam, że nie opuszczę już ani jednej wycieczki w góry.
Nie traćmy czasu! Chodźmy do jacuzzi, potem na lodowisko i znowu jacuzzi. Potem wystawa figur lodowych, a wszystko przed wieczorną relaksującą kąpielą w jacuzzi.
Podoba mi się twój tok rozumowania.
Jest taki uroczy! Jak ma na imię?
Eee, Paxton to mój młodszy brat. A ty pójdziesz ze mną. Hej, jesteśmy prawie identyczni, te same geny.
Żeby zdobyć puchar, muszę poćwiczyć, szczególnie zakręty w snowcrossie.
Pozjeżdżam z tobą. Włóżmy nasze zimowe skafandry i lećmy na stok!
Tak!
Tylko ostrzegam, widziałam tu dość zaciętą rywalizację.
Właśnie dlatego dużo trenowałam, zmniejszając się. Każdego roku, odkąd tu przyjeżdżamy, oglądam te zawody i marzę o zwycięstwie. W końcu sama mogę wziąć udział, więc dam z siebie wszystko. Shani, dobrze się tam bawisz?
Tak! Właśnie widziałam dwa delfiny skaczące nad łódką na tle tęczy.
Ja oglądam z Bonitą filmy i też się wyśmienicie bawię. Właśnie skończyłyśmy Kwakofobię, przejmującą opowieść o chłopcu, który boi się kaczek.
Uuu, też chciałam to obejrzeć.
Czy moje trenerki są gotowe poprowadzić pierwszy trening?
Absolutnie.
Czekaj! Pokaż mi kostium. Uuu, te gorące trendy są w stanie stopić śnieg.
Dziękuję! Trzymajcie kciuki. Kamera gotowa, mikrofon włączony. Okej, no to jazda! E, babciu? Dobrze się czujesz? Babciu!
Ja... Yy...
Dziewczyny, zadzwonię później. Babciu!
O, może wolisz napić się gorącej czekolady?
Dobrze, to nas rozgrzeje. To przecież puchar mroźnych zawodów! Ekstra! Babciu, czy to ty?
Owszem, zgadza się. Wygrałam dwa razy, ale to było już dawno temu.
Dlaczego nic mi nie powiedziałaś?
Cóż, ponieważ ostatni turniej nie wypadł mi najlepiej.
Och, raczej nie skończymy tego filmu z Piercem w domu.
Poprośmy, żeby wyszedł.
Jego zadaniem jest nie wychodzić.
Spróbuję czegoś. Hej, Pierce! Mam kupon na darmowy deser lodowy u Buby. Twój ulubiony!
Mów dalej.
Wspomniałam, że obejmuje nielimitowany wybór dodatków?
Fontannę z czekoladą też?
Tak. Jedyne, co musisz zrobić, to wyjść z domu i odebrać te lody osobiście.
A, to nie.
Co? Dlaczego?
Ponieważ nie mogę wychodzić z domu, to by było nieodpowiedzialne. Jesteś za mała, żeby to zrozumieć. Dlatego opiekę nad domem mogę sprawować tylko ja. A teraz wybacz, będę oglądał telewizję i... A, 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 a! Widziałaś go? To dopiero wielki pająk! Dokąd poszedł? Weź go! Złap go! O kurczę! Był przeogromniasty!
<laughs> Nie wiedziałam, że tak łatwo cię wystraszyć. Idę na chwilę do Shani.
Okej, nie pakuj się w kłopoty, bo ja będę miał kłopoty.
Jasne.
Policzonej nowym burmistrzem została...
Eee, co?
<laughs>
E, halo? Czy ktoś tam jest? A, mam nawet gęsią skórkę! A! A!
Maxi Przemiana!
Polly! Genialny plan!
Nareszcie! Możemy nagrać film!
Czy pani reżyser gotowa?
Dajmy czadu!
Dobrze, Polly, dopilnuj, żeby po południu się zdrzemnął i w razie problemów zadzwoń.
No jasne, mamo. Bez obaw.
Pa, pa!
<laughs> Nie zapomnij o opiece nad brzoskwinką.
Do mnie, brzoskwinko! Czas na lunch dla wszystkich! Jesteś głodny, Pax? Otwieraj buzię! No co ty, to jest pyszne! Okej, Pax, wygrałeś. Weź łyżeczkę, ale zacznij jeść, bo... Mini moc! O.
Mini, mini!
Maxi Przemiana! Nie będzie śmiesznie, gdy jest niegrzecznie.
Ech, lepiej przygotujmy się do drzemki. No to do łóżka. Zobaczmy, gdzie jest twój miś? Hej, dalej, Pax. Czas na drzemkę! Później będzie mnóstwo czasu na zabawę. Śpij słodko! Jak ty to zrobiłeś? Dobra, mały, chcesz się bawić? Zaczynamy! Dalej, Pax, musisz się przespać. Mama i tata niedługo tutaj wrócą. Nie sądziłam, że kiedykolwiek użyję mojego medalionu, żeby cię uśpić. Okej. Dom jest wysprzątany. Myślę, że teraz też mogę się zdrzemnąć.
O, kochanie, chyba nie domknęłaś drzwi po naszym wyjściu z domu.
Przepraszam.
To jak ci poszło?
Bardzo dobrze. Paxton śpi.
Świetnie. A pamiętałaś, żeby nakarmić brzoskwinkę?
Tak, tak, jest najedzona i szczęśliwa. E... Brzoskwinko? Brzoskwinko, gdzie jesteś?
O nie. To wygląda jak obroża brzoskwinki. Chyba nareszcie udało nam się znaleźć jakiś trop. Mini moc!
Pomóc ci ją stamtąd wyciągnąć?
Uff.
O!
A?
O.
O! Chodźmy do sklepu zoologicznego, zanim zamkną centrum. Może tam ktoś widział brzoskwinkę.
Hmm.
O!
Hmm, nie ma jej. Brzoskwinko, gdzie jesteś?
Proszę o uwagę. Za piętnaście minut zamykamy centrum handlowe. Proszę kierować się do wyjścia.
O. Chyba musimy już iść, Polly.
O. Hmm. Hmm.
Na pewno są jeszcze inne miejsca, w których nie szukałyśmy.
Nie. Sprawdziłyśmy wszystkie jej ulubione miejsca w Littleton. No i robi się późno.
Chcesz wrócić do domu? Może brzoskwinka tam jest?
A jeśli nie, wrócimy po twoich śladach, tak jak zrobiłyśmy, szukając pierścionka.
O, boję się, że stało jej się coś złego.
Hej, nie poddawaj się. Może ktoś ją znalazł. Przygotujmy dziś wieczorem plakaty, które jutro rozwiesimy w całym mieście.
To doskonały pomysł!
Jesteście najlepsze. Dziękuję.
Zaraz! Co?
Słyszałyście to? Jestem pewna, że słyszałam szczeknięcie.
Hmm. Chyba jesteś troszkę zmęczona.
Już otwieram!
Ha?
To na pewno było szczeknięcie.
Też je słyszałam.
A, a, Znalazłam ją! Znalazłam brzoskwinkę! Mini moc!
Polly? Jak to się mogło stać?
Już rozumiem! Brzoskwinka pomagała mi dzisiaj usypiać Paksa, kiedy miał mieć drzemkę. Próbowałyśmy bardzo różnych sposobów. Widocznie przez przypadek ją wtedy zmniejszyłam. <laughs>
Polly, czy to ty?
Szybko! Zmienią z powrotem, zanim zobaczy was twój tata.
Maxi przemiana!
Obiad zaraz będzie go... Brzoskwinko! Polly, idziesz? Wygląda na to, że ktoś tu ma ochotę na twoją porcję.
Naprawdę? Ciekawe, kto to taki? <laughs> Cześć wszystkim! Jak się macie? Minęło trochę czasu od ostatniego vloga, więc pomyślałam, że dzisiaj wystąpi ze mną dwójka gości, żeby ten odcinek był wyjątkowy.
Cześć! Jestem Lila.
Mm, hej, tu Shani.
Sprzątałam dziś swój pokój i przy okazji trafiłam na kilka starych zdjęć. Wiąże się z nimi tak wiele wspomnień.
Och, wow! Ale słodkie!
<laughs> Nie wiedziałam, że masz to zdjęcie.
Pamiętacie, jak kiedyś przebierałyśmy się na nasze imprezy urodzinowe?
<laughs> Tak! Patrzcie, Lila już wtedy była ubrana najmodniej z naszej trójki.
Spójrzcie! Pamiętacie, jak Shani zorganizowała poszukiwanie skarbów?
Hmm? <laughs> Tak! Shani była świetna w wymyślaniu skomplikowanych wskazówek.
I bardzo dobrze ci szło podczas zabawy w chowanego, pamiętasz?
Zawsze znajdowałaś najlepsze kryjówki.
Ale to była zabawa! Świat wydawał się wtedy taki ogromny.
Masz rację i mogłyśmy się schować prawie wszędzie. Mm, teraz to już nie byłoby to samo.
Hmm. O! A może pobawimy się w chowanego, ale tym razem zmniejszymy się. Wszystko będzie dla nas większe i znajdziemy więcej kryjówek, jak wtedy, gdy byłyśmy dziećmi. Dalej, dziewczyny! Pobawmy się w chowanego!
Tak! Chętnie!
Co za świetny pomysł!
<laughs> Mini moc!
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto! Gotowe czy nie? Nadchodzę! Zobaczmy. Hmm, tu nie. Ani tu. Hmm, tutaj też nie. Huh? A? A? O? O? Hmm. Hmm. Chyba już wiem, gdzie może ukrywać się Lila. <laughs> Tada! Mam cię!
No dobra, to chyba było dość proste.
<laughs> Czy wiesz, gdzie się chowa Shani? Przydałaby mi się twoja pomoc. Hmm, tu nie.
A... A.
Nie, tu też jej nie ma.
Hmm. Shani? Czy to ty?
Nie. Najwyraźniej Shani dalej jest dobra w tę grę. Szukałyśmy już prawie wszędzie.
Gdzie ona może być?
Trzymaj się, Lila, już biegnę!
O, bez obaw, nic mi nie jest.
Patrz!
Ostatnia podpowiedź na drodze do skarbu. Czasem, by znaleźć rozwiązanie, musisz cofnąć się do początku.
O! Przypomniało mi się! Shani zawsze zostawiała nam wskazówki na początku poszukiwań, które zauważałyśmy dopiero na końcu. Dobra, Shani, na pewno cię znajdę. Hmm. Ha? Ha? A? Ha? Ha! Już cię mam! <laughs>
<laughs> Gratulacje, Polly.
Widzicie? Zabawa w chowanego wciąż jest tak samo fajna jak dawniej.
Nadal jesteś w niej najlepsza.
<laughs> To jakie są wasze ulubione zabawy z dzieciństwa? Widzimy się niedługo! Pa!
Pa!
Cześć wszystkim! Tu Polly! Witam was na moim vlogu! Dzisiaj przygotowałam dla was super fajny poradnik Zrób to sam. Jesteście gotowi? Nauczę was, jak wykonać bransoletki przyjaźni, wykorzystując te koraliki. Możecie je znaleźć we wszystkich kształtach, kolorach i rozmiarach w waszej lokalnej pasmanterii. No to zaczynamy! Mm, no dobrze. Potrzebujemy nici. Gdzie ją położyłam? O, już ją mam! Utnijcie kawałek sznurka lub nici. Ja użyłam nici, o takiej. Na jednym z jej końców zawiążcie ciasno niewielki supełek. Dzięki temu nawleczone koraliki nie będą spadać. Możecie dobierać je zupełnie dowolnie. Lila zawsze tworzy bransoletki, łącząc kolory w przemyślany sposób. Shani trzyma się swoich schematów, a ja wybieram kolory według nastroju, który czuję w danej chwili. Gdy dodacie więcej koralików, upewnijcie się, że zawiązany wcześniej supełek cały czas dobrze się trzyma. O tak! Świetnie! Najważniejsze, o czym musicie pamiętać, to tworzenie bransoletki z myślą o konkretnej osobie. Powinna wam przypominać o waszych przyjaciołach i chwilach, które spędziliście razem. Ups! Muszę podnieść ten koralik. Gdzie on się podział? Nigdzie go nie widzę. Jak mogę szybko go znaleźć? Może w poszukiwaniach pomoże mi zmiana perspektywy. Mini-moc! Nie mógł polecieć daleko. Hmm. A, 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 co to było? Hmm. A skąd to się wzięło? Oho, przypomniałam sobie! W zeszłym roku pojechaliśmy na wycieczkę szkolną na przepiękną plażę.
Te muszelki trafią do mojej specjalnej kolekcji. Spójrzcie, ile ich znalazłam.
Tak, podobają mi się te zakręcone i błyszczące.
Polly, a co ty powiesz? Które muszelki są twoje ulubione?
Ha? Ta jest idealna. Super było rozpocząć kolekcję muszelek. Ha? Ha! O, mam świetny pomysł! Mogę wykorzystać tę muszelkę do stworzenia nowej bransoletki przyjaźni. Zrobię jedną specjalną, używając przedmiotów, które przypominają mi chwile spędzone razem z Lilą i Shani. <laughs> Lila naprawiła jedną z moich sukienek przy pomocy takiego guzika. A to zapasowa nakrętka do projektu naukowego, którą dała mi Shani. Nie mogę uwierzyć! Myślałam, że zgubiłam ten klejnot wieki temu. To prezent, który dostałam od Lili i Shani na moje urodziny. Ten dzień był naprawdę wspa...
O nie! O! To była taka miła pamiątka. O! Jedną chwileczkę, to wciąż jest miła pamiątka, a ja spróbuję zaraz ją jakoś wykorzystać. Ten skórzany pasek jest idealny na podstawę bransoletki. Przykleję do niego kawałki rozbitego klejnotu. Spójrzcie, jak się błyszczą! Teraz czas na ostatnie szlify. Najpierw nakrętka. Potem muszelka i guzik. I to koniec! To najwspanialsza bransoletka przyjaźni. Widzicie? Nie ma dobrych i złych sposobów, żeby zrobić bransoletkę przyjaźni. Jeśli stworzycie ją wkładając w to serce, rezultat zawsze będzie przepiękny. Fajnie jest czasem być kreatywnym i równocześnie dawać nowe życie przedmiotom, jak w przypadku mojej bransoletki. W doskonały sposób podsumowuje moją przyjaźń z Lilą i Shani. Myślę, że oryginalny klejnot przed rozbiciem nie może się z nią nawet równać. To była świetna zabawa! Dobrze, odmeldowuję się i pamiętajcie, w małym jest moc! Pa!